Cześć, witajcie na kolejnym filmie z cyklu Poradnik Komputerowy Seniora. Wskazówki dotyczące telefonów z systemem Android na przykładzie telefonu Samsung. Dziś chciałam pokazać, jak znaleźć podręcznik użytkownika danego telefonu. Myślę, że taki podręcznik użytkownika powinniśmy znaleźć na wielu telefonach, nie tylko na Samsungach, ale to oczywiście musicie sprawdzić u siebie w ustawieniach telefonu, czy taki podręcznik użytkownika, czy też podręcznik obsługi się znajduje. Natomiast na telefonach firmy Samsung podręcznik użytkownika powinien być dostępny. Żeby go znaleźć, wchodzimy w ustawienia i tutaj przesuwamy się wśród tych ustawień w dolną część. W moim przypadku czwarta od dołu pozycja to instrukcja obsługi. Wchodzę w tą część. Do używania instrukcji obsługi telefonu będzie potrzebny dostęp do internetu. Jeżeli ten internet sobie włączymy, czy to jako dane komórkowe, czy jako Wi-Fi, pojawi się podręcznik użytkownika. W każdym telefonie będzie to wyglądało inaczej. Ta instrukcja obsługi dotyczy tego konkretnego modelu, który trzymamy w dłoni, czyli naszego telefonu. No i przykładowo tutaj wejdę w jakieś podstawowe informacje. Różne tutaj rzeczy są podane, na przykład dotyczące ładowania baterii, jak to należy robić, jak długo, jak podłączać i tak dalej. Jak działa aparat fotograficzny na przykład, gdzie on się znajduje, jakie mamy tryby i tak dalej. Będzie to dotyczyło typowo tego konkretnego modelu, który mamy w dłoni. Natomiast jeżeli ciężko nam jest znaleźć temat, który nas interesuje, w górnej części, w górnej części naszego, naszej instrukcji, akurat w moim przypadku oczywiście, znajduje się pole szukaj. Po naciśnięciu tutaj ja mogę wpisać jakieś słowo czy jakąś frazę, którą, na temat której chciałabym się dowiedzieć z tej instrukcji. Być może jeżeli podam odpowiednią frazę, zostanie wyszukany taki temat w tej instrukcji. Może na przykład wpiszę wygaszanie ekranu. Niestety nie znaleziono wyników. W tej chwili trudno mi powiedzieć, jaki należałoby wpisać, może jaką frazę. Ale możemy też zacząć od startu. Tutaj będziemy mieli poszczególne kategorie zagadnień i z pewnością będzie można tutaj sobie doczytać różne informacje na temat naszego telefonu. Także polecam sprawdzić, czy macie w swoim telefonie instrukcję obsługi i przejrzeć ją sobie strona po stronie. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny film z cyklu, z cyklu Poradnik Komputerowy Seniora. Obsługa telefonu systemem Android. Cześć.